Znalazłam polskie smaki. Nazywają się Obsession, czyli obsesja. I to <laughs> są jeżyki. Nie tylko w Kolumbii, ale i w Ekwadorze można je dostać. Pisze z Bielsko-Białej przyszły różny rodzaj tego jeżyka karmelowego. Nie wiem, czemu Cookies Bergen to produkuje. Wow, a brownie mają. I jeszcze mają takie, co wyglądają jak orzeszki ziemne. <laughs> Jestem w szoku, że wszędzie ten produkt znajduję. Tyle kosztują. Teraz są w promocji, jeden dolec kosztują, a wcześniej dwa. A na opakowaniu pisze, że maksimum cztery. Skusiłam się na tą obsesję. Za jednego dolca będę próbować i patrzeć, jak to wygląda. I z tego, co widzę, to w Ekwadorze wprowadzili to dziadostwo. Taką skalę jak w Europie. Coś okropnego. Nie wiem, skąd to skopiowali. Możliwe, że z Ameryki. I one są bardzo małe. No, jak mój palec. No pamiętam je, że one były zawsze większe. Zobaczymy smakowo. I jak w środku wyglądają. A kupiłam z brownie, także w życiu takich nie jadłam. Są bardzo małe, ale mają dużo czekolady. Kosztujemy. Nie są najgorsze. Te w Kolumbii były dużo gorsze, ale możliwe, że to przez czekoladę w środku. Trochę żałuję, że nie wzięłam tych oryginalnych. Ale są kupę mniejsze, takie maciupkie. Nie wiem, ile w Polsce kosztują. Ale chyba też ta cena będzie. No ale to były promocje. I powiem wam, wyglądają tak w środku i nie są najgorsze, chociaż tu ciastko jakieś takie. Nawet orzech widać. No te kolumbijskie były dużo gorsze. I jest czekolada. No miałam wziąć może te normalne. Połaziłam dzisiaj po mieście. Troszkę się wydygałam, bo poszłam pod most. Tak myślę, że tam nie ma jakichś przybłędów. I nagle jak spod ziemi taki idzie za mną. Jak ruszyłam. Zawróciłam, chociaż ludzie się pytałam, to mi powiedzieli, że nie ma niebezpiecznie. Ale typ nie wyglądał dobrze.
No i e, co ja tu robię? Sprawdzam łódki, ale pogoda naprawdę cały dzień sępi. Że ja nie wezmę całego mojej elektroniki na taką lancię i to mi wszystko zamoknie. Na łodzi powiew wiatru to wszystko będzie mokre. Nie, nie ryzykuję. I tanie auto też nie jest przygodą. Także jutro chyba jadę dalej, bo tu jest też dość drogo. Znaczy Ekwador będzie drogi w porównaniu z Kolumbią. No słodkie to, bo jak ja nie jem słodkie, to mega słodkie. Rozdam jakimś ludziom. Do testu kupiłam. Ta się rusza, bo reszty ruszyć nie można. Takie ciężkie to. Ha!